Na samym końcu wczorajszego bloku głosowań koalicja 13 grudnia próbowała odwołać ze składu Sejmowej Komisji Infrastruktury posłankę Paulinę Matysiak. Próba jej odwołania ze składu komisji nie udała się, bo w jej obronie stanęli posłowie opozycji Zjednoczonej Prawicy, część Konfederacji, część wciąż koalicyjnej partii Razem. Nie jest tajemnicą, że od kiedy parlamentarzystka razem z Marcinem Horałą z PiS, byłym pełnomocnikiem do spraw CPK, zaczęła stawać w obronie projektu Centralnego Portu Komunikacyjnego, zaczęły się jej problemy w koalicji uśmiechu. Radosław Jankiewicz.
Uśmiechnięta koalicja Tuska próbowała wczoraj odwołać ze składu Sejmowej Komisji Infrastruktury Paulinę Matysiak. Na chwilę przed głosowaniem w jej sprawie posłanka mówiła.
Dziś chce się odwołać mnie z Komisji Infrastruktury, w której pracuję. I mam nadzieję, że nie jest to związane z tym, że rząd boi się moich trudnych pytań w zakresie transportu. I wielka prośba do państwa. Jeżeli boicie się państwo konsekwencji partyjnych i nie chcecie zagłosować przeciw, bardzo proszę, nie bierzcie udziału w tym głosowaniu.
Za poseł Matysiak murem stanęli politycy opozycji PiS, koła Kukiz 15 i Konfederacji.
Mogliśmy zagłosować przeciw, ale uznaliśmy, że to jest ten moment, kiedy trzeba powiedzieć dosyć, dosyć tego kłamstwa, tego, że mówicie w Sejmie co innego, a co innego robicie.
Dlatego posłowie wyjęli swoje karty do głosowania, dzięki czemu na sali plenarnej nie było kworum wymaganego do podjęcia decyzji przez Sejm.
Dziękuję Państwu bardzo za ten entuzjazm i stwierdzam, że Sejm nie podjął uchwały w sprawie zmian w składach osobowych komisji sejmowych.
Co ciekawe, poza opozycją w głosowaniu nie wzięło udziału także czterech posłów należącej do klubu Lewicy partii Razem. Wydaje się, że dla posłów koalicji Tuska wynik głosowania był nie lada zaskoczeniem.
Nie przygotowaliśmy się trochę, pewnie nie spodziewaliśmy się tej akcji ze strony prawicy i opozycji.
Problemy Pauliny Matysiak zaczęły się od sprawy Centralnego Portu Komunikacyjnego, projektu Zjednoczonej Prawicy, który po przejęciu władzy przez koalicję Tuska miał być wrzucony do kosza.
To wczorajsze głosowanie było także pokazaniem obywatelom. Słuchajcie, my chcemy się dogadywać, ale oni nie chcą. Dlaczego? No bo różnica poziomów między nami jest tak drastyczna, tak dramatyczna, że oni nie chcą tego porozumienia.
Posłanka Lewicy wraz z byłym pełnomocnikiem rządu w sprawie CPK Marcinem Horałą stanęła w obronie niezbędnego dla polskiej gospodarki lotniczego hubu.
W sytuacji, kiedy jest konflikt czy różnica pomiędzy lojalnością czy interesem wobec partii i wobec Polski, to trzeba Polskę postawić na pierwszym miejscu. No natomiast większość koalicji 13 grudnia, zdecydowana większość, Uważa, że jest to zbrodnia, że tak się nie godzi, że tak nie można, bo najważniejsze to jest nienawidzieć PiS.
Dziś członkowie uśmiechniętej koalicji Tuska nie bardzo wiedzą, jak skomentować porażkę w głosowaniu. Dlaczego ona była odwoływana z Infrastruktury?
Nie wiem, kto złożył ten wniosek, nie wiem.
No to wniosek od państwa koalicji.
Nie, nie mam pojęcia, nikt nam nie tłumaczył tego wniosku.
Po co była ta próba odwołania wczoraj pani poseł Matysiak z Komisji Infrastruktury?
Proszę pana, decyzja widocznie była potrzebna. To była decyzja klubu Lewicy i już.
Rząd Tuska zdanie w sprawie CPK oficjalnie zmienił dopiero po tym, jak się okazało, że popiera go zdecydowana większość Polaków. Nie zmieniła się jednak podstawowa zasada koalicji rządzącej – kategoryczny zakaz współpracy z posłami Zjednoczonej Prawicy.
Ta pani zadecydowała w swojej formie współpracy i trzeba pytać w klubie, który ją rekomendował, w ugrupowaniu, który ją rekomendował, co się takiego wydarzyło, że ta rekomendacja pewnie została cofnięta.
Polityk została zawieszona w prawach członka klubu Lewicy po tym, jak razem z posłem PiS Marcinem Horałą powołali w czerwcu ruch społeczny Tak dla Rozwoju, który miał skupić się na wsparciu rozwoju inwestycji w CPK, elektrowni jądrowych i polskiej armii. Wczoraj po nieudanej próbie odwołania posłanka napisała:
Jutro moje urodziny, 18. I muszę powiedzieć, że dostałam jeden z najpiękniejszych prezentów. Nie udała się próba usunięcia mnie z Komisji Infrastruktury z powodu chwilowego braku kworum. Dziękuję wszystkim, którzy na mnie nie głosowali.
W ciągu najbliższych miesięcy ma rozstrzygnąć się przyszłość Pauliny Matysiak w koalicyjnej partii Razem.